Cześć, witam Was Marek, witam Was Szeryf Internetu. Słuchajcie, kampania w toku. Coraz częściej odbywają się debaty radnych lub kandydatów na radnych. I jak zwykle rzucamy kiełbasę wyborczą. Takim tematem dość medialnym jest oczywiście zieleń. W Poznaniu jest to temat numer jeden, zachowanie klinów zieleni i zresztą bardzo słusznie. Są miejsca, w których naprawdę trzeba o to zadbać, tak jak Sołacz, czy cała otolina Parku Sołackiego, no czy oczywiście głupkowate pomysły z zabudowaniem części Parku Kasprowicza, ale też są, no tak to mówię oczywiście w mojej ocenie, pewne idiotyzmy. Od wielu lat forsuje się na przykład park na Ratajach. I poniekąd słusznie, tyle że radni postanowili przeznaczyć pod to pięć hektarów ziemi, z czego większość to są ziemie prywatne. Czyli chcemy robić się znowu w postaci jakiegoś Janosika, zabierać innym, dawać innym. Bardzo proszę, zabierajmy, tylko zapłaćmy odszkodowania właścicielom. Ale zostawmy na razie sprawę Rataj na boku. Bo jeżeli chcemy zakładać parki, obojętnie tu czy tu, to przede wszystkim musimy się zastanowić, czy w ogóle mamy pieniądze na to. A jeżeli mamy pieniądze, to może najpierw zadbajmy o to, co już mamy.
We express the same things but with different words. We acknowledge the same curve and those might have heard. It's like the last line you draw to remind the past time. A fast minded feeling of freedom, please to be recognized. And I can hear your doctor's calling from here to saying, killed by his independency and ocular seal, cause he armed himself with stealthy mass appeal. Where's my muse? Where's my muse? It feels like every word slipping through my mouth has been used. Stagnant like the old man feet in the dirt. With my glass I reflecting half the things that I've learned. A windowless frame in a transparent room, filling up cracks with plastic assumes. A shape shift, a nuance, a venue. Don't Stop dreaming, cause this ain't over. Wreck up your life, empty again.
O, jestem właśnie ciekawy. Widzicie teraz Państwo fragment y, parku. Pytanie do wszystkich radnych i do kandydatów na radnych. Po pierwsze, gdzież znajduje się ten park? Po drugie, czy naprawdę w pierwszej kolejności nie należałoby zadbać o to, co już istnieje? Serdecznie Was pozdrawiam i proszę o przemyślenie. Cześć!
Over and over and over and over again. Over and over and over and over again. Over again, over again. We express the same things, but with different words. We acknowledge the same curve, and those might have heard. It's like the last line you draw to remind the past time. A fast minded feeling of freedom, please to be recognized. And I can hear your doctor's calling from here to saying.